Hejka! Dzisiaj kolejny odcinek z SSO. <laughs> Już chciałam powiedzieć z SSO od początku. I wstałam, ogólnie nagrywam to w weekend i wstawałam w weekend, bo po prostu byłam chora i nie dało się mnie <laughs> słuchać, tragiczny miałam głos. Więc dzisiaj kupimy sobie te nowe konie, jakie dodali i tam chyba jakiś jeszcze strój był. A słuchajcie, dodali konie Chmurkę i Burzę. Ej, Chmurka i Burza. No naprawdę, to jest Chmurka i Burza. Nie, to są konie Serenus. <laughs> Kojarzy mi się z Severusem z Harry'ego Pottera. I Bronte. Albo Bront, coś takiego. Zwierzaki jeszcze mają. No i nowe stroje. W następnym tygodniu, trzeci tydzień tęczowego festiwalu niesie ze sobą coś związanego z bazarem. Czyli będzie pewnie coś z bazarem. Dobra, my jedziemy do Fortu Pinta. Zobaczymy sobie te konie. Ja widziałam je już tam na filmikach i nie wiedziałam, czy je kupić. No i w końcu się zdecydowałam, że kupię obydwa. Dobra, to są te konie, Chmurka i Burza, nazwiemy je tak. Przecież te konie są śliczne. Jeszcze te chciałam kupić, ale... No, te są przepiękne w ogóle te tutaj. Ja kocham takie jasne. Dobra, ściągamy... Jezu, ja nie umiem obsługiwać tej gry. Nie wiem, którego najpierw. Zobaczymy sobie jeszcze te tutaj zwierzaki. Aha, to są one. Szok, łowca burz. Puchatka, chmurowa spacerowiczka. W ogóle nie pamiętam, co to jest za rasa, na jakiej one są, na jakiej bazie one są, czy coś takiego. Ale no. Nazwijmy ją Stormy. Aha, dobra. Jest Stormy! Niech to będzie nieśmiertelny klacz. <laughs> Dobra, mamy naszego... To jest Bronte, dobra. Czyli Severus to jest tamten. O ja. Nie, ja się już ekscytuję. <laughs> Wow! Ale Jezus, ja przed chwilą jeździłam na tych kucykach i teraz nagle ten. Zobaczmy, jak on tańczy. Jestem bardzo ciekawa. W ogóle nie byłam jeszcze na dyskotece, odkąd została dodana, tylko tam, wiecie, to zadanie, więc jestem ciekawa, jak to teraz wygląda z tym tańczeniem. A, dobra. Au, mogę sobie wybrać! No to 7. Spoko tańczy. Ej, nie, ja... Nie. No dobra, pewnie mam kliknąć. Dobra. O nie, koń mi się zepsuł! Teraz chmurka.
To jest Serenus. Nie Severus, ale trudno. Ha, tak. No nie, no piękny jest. A ten tutaj też w ogóle. Jezus, jakie śliczne są te konie. Dobra. Kupujemy. Aha, tu jest jeszcze napisane. Ale nie chce mi się do tego czytać. Nieśmiertelna Klacz to też będzie. To będą siostry. To po prostu są takie popularne konie. <laughs> Konie influencerów. Ej, tamten też ma takie skrzydła, bo ja nie zwróciłam uwagi. Nie, ten nie ma. Ten ma takie skrzydło fajne. Nie no, fajne. Trochę dziwne, ale fajne. Bardzo mi się podobają te konie. Moglibyśmy zrobić ogólnie duże zakupy, ale już mam 5000 i już mi szkoda. Zobaczymy sobie jeszcze te ciuchy. Nie wiem, czemu on się mnie nie słucha ogólnie. Jakaś nowa aktualizacja czy coś? Ja mam mieć go ubranego, <laughs> żeby mnie się słuchał. Bo... Albo może to jakiś błąd. I nie wiem, czy coś kupimy. Wiem, że są nowe ubrania, to chyba tu. Tak, ale świeci się to siodło. Fajne. I tak bardzo mi się podoba ten sweter. Chyba sobie go teraz kupię. Nawet jak mi na ten moment do niczego nie pasuje, to i tak go kupię. Prędzej czy później bym go kupiła, więc niech jest. A, jeszcze te czaczacze chciałam kupić. A, dobra. Jak już kupuję zwierzaczki, jak już kupuję, to kupuję. O wow, jadą! Jadą, jadą mi się. <laughs> Dobra, gdzie jest ten koń? Nie wiem. Jakie ładne one są. Bardzo mi się podobają te koniki. Wiem, co będę robiła w wolnym czasie. Dlaczego? Ale taki, ja nie wiem, czemu mi się coś zepsuło. Dobra, za chwilę sobie sprawdzimy w mojej stajni, co to w ogóle jest za rasa, bo ja nie ogarniam. Jeśli dobrze myślę, to będzie ten piernik, ale nie wiem. Ja nie ogarniam. Nie, to nie będzie piernik. Ale tak czy siak, nawet jeżeli to jest piernik, to ja nie wiem, co to jest. A nie, to chyba jest piernik, wiecie? Nie, to nie jest piernik. Dobra. To piernik się nie liczy, piernik się nie liczy, sorry. Bardzo... Ej, to chyba będzie ten. Chociaż nie wiem. Czemu on tak jedzie?
Tak, to jest ten! Czy jakby ktoś nie wiedział, to jest to konie rasy... Jak on się nazywa? Konie rasy holenderski, koń gorąco krwisty. Okej, ja naprawdę nie wiedziałam. Dobra, więc tak oto prezentuje się moja rodzinka. Nigdy nie wiedziałam, nie sądziłam, że będę miała tyle tych koni holenderskich, bo szczerze nie, jakoś mnie nie powaliły, ale no najwidoczniej jednak mnie powaliły. <laughs> Chociaż myślę szczerze, że to te maści. Tak ten. Dobra. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Przepraszam, że taki krótki, ale no. Jeżeli macie jakieś inne pomysły na odcinki, no to nie możecie mi napisać w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!